Fajnie jest być silnym, jedno z piękniejszych uczuć. Sokrates kiedyś powiedział, że szkoda, żeby mężczyzna w kwiecie swojego wieku nie zaznał, jak to jest być tężnym fizycznie.
Ła, subskrybujcie mój kanał! Siemanko, siemanko moi widzowie, super, że jesteście, z tej strony Byk Sławek. Ostatnio fajnym zainteresowaniem cieszył się film sto dziesięć kilogramów na ilość ruchów. Spróbuję zrobić to jeszcze raz, ale mocniej, silnej, kurczej, tak żeby rozpierdzielić system, że jedziemy z koksem.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already.
Ale to nie wszystko. Bierzemy się jeszcze za rekord sztangielkami. Wyciskanie na ławce skośnej. Mój rekord to trzydzieści cztery albo trzydzieści sześć. Spróbuję teraz trzydzieści osiem kilogramów. Eee,
Dobrze idzie. Musisz z nogi wybić. Pojedynczo, dawaj. Hop. To może ci podam? Jakoś? Chociaż jedną?
Dobra.
O. Jednak nie?